Siema, z tej strony witajcie, ja jestem Narciak. Dzisiaj powiem wam, jak łatwo budować w trybie kreatywnym. Dokładnie tak. Wchodzicie sobie na tryb kreatywny. No i tutaj macie swoje wyspy. Ja sobie stworzę jakąś wyspę tutaj randomową. No to tą najlepiej. Wybierzecie sobie wyspę, jaką chcecie, w której chcecie budować. Ja na przy moim, no nie wiem, ja sobie wezmę, o niech będzie taka. No i niech będzie tutaj, dam sobie taką, o. No i ustawiamy portal, słuchajcie. Ja dzisiaj zrobię wam poradnik, jak łatwo wbudować w trybie kreatywnym, jak zbudować jakieś spawnery graczy. Ogólnie poradnik trybu kreatywnego. Także wlatujecie w taką szczelinę. No i to jest cały tryb kreatywny. Słuchajcie, ja to wykorzystuję właśnie na wyspie ten Realistic PvP. Także pokażę wam, jak budować w trybie kreatywnym. Na przykład to są gotowce. Gotowce to jest na przykład takie coś, że jak nie chce nam się budować jakiegoś budynku, to możemy sobie wybrać, tutaj ja wezmę sobie na przykład o takie coś i klikamy, jak chcecie otworzyć go, wszystkie jego przedmioty, to klikacie tutaj odtwórz i tutaj wybieracie sobie jakiś przedmiot. Albo klikacie wyposaż i to jest w waszym slocie. Klikacie sobie jeden, no i możecie sobie postawić gdzie to chcecie. A jak chcecie to postawić na podłodze, klikacie sobie opcję i klikacie sobie tutaj łupy. Włącz i normalnie wam tutaj wszystko. O, i budynek wam się stawia. No w moim przypadku to była woda, no tak to się trafiło. No i tak i wam buduje się właśnie. I możemy go też również usunąć. Po prostu trzeba trzymać X-a i po prostu go usuwać. Dobra, teraz wam pokażę, jak zbudować coś po prostu z galerii. To jest galeria. Jak chcecie sobie jakieś tutaj, nie wiem, coś pobudować, na przykład o, wieżowce w tle na przykład. O, możemy je wyposażyć i tutaj stawiamy. Galerie są przydatne do budowania na przykład, o, i to są takie wieżowce, nie? I one zostały do dawno nie dane, w ogóle wow, jakie fajne. No, no, no. I słuchajcie, do nich się nie da wejść, po prostu to jest takie, to jest wieżowiec w tle, słuchajcie. Oczywiście można sobie jednego wziąć i ustawić gdzieś indziej, prawym przyciskiem myszy. A lewym to jest skopiowanie, proszę bardzo, pyk. O. I tak łatwo można budować, słuchajcie, w trybie kreatywnym. Te tutaj usuwamy jednym kliknięciem. Także no, łatwo. No i gotowce to są takie też takie struktury. Takie po prostu struktury, w których możecie wybudować jakiś domek, coś takiego.
No i możecie oczywiście wybudować, o na przykład jest wyspa Kevina i możecie sobie sami ją udekorować, postawić taką wyspę, ustawić tam na przykład Kevina, ustawić tam jakieś cząsteczki takie, no i naprawdę jest tego sporo i naprawdę, o, jakiś tutaj, widzicie, nawet możecie czas, słuchajcie, jakiś tutaj, nie wiem, no czas po prostu jakiś zrobić, kuszące kominy, tutaj macie galeria, nawet macie całą galerię kuszących komin. <clears throat> Tak. Mamy tutaj pomidorka, miasto w tle, no to słuchajcie, tutaj jest naprawdę tyle tych rzeczy, że to ma masakra. Urządzenia to są takie na przykład rzeczy jak na przykład pochwała, czyli na przykład za pochwały dostajemy jakby PD, czyli dostajemy na przykład jak postawimy sobie takie urządzenie, wam pokażę, jak to działa. Tutaj klikacie sobie pochwały, oj, no i klikacie sobie nazwa i słuchajcie, przyznawana ilość PD. Powiem wam tyle. Tego polecam wam nie używać, ponieważ nie wiem, czy za to nie można dostać bana, więc no tego urządzenia, no to ja wiem, ale nie wiem, czy za to nie można bana dostać i raczej chyba można, ale nie wiem. Usuwacz przedmiotów to jest taki przedmiot, że po prostu jak o, pyk, to on po prostu, o tutaj, o, no to wszystko sobie ustawicie, sposób usuwania, upuść, no po prostu, czyli tutaj jakiś taki usuwacz. O, teraz wam pokażę, jak ustawić spawner. Panel a, to jest nieważne. Menadżer likwidacji, powalenie, jakieś automaty. No i na przykład jest takie coś. Spawner. Chcecie ustawić, żeby nie respić się tam, to tutaj chcecie się respić. No dobra, po pierwsze, wyłączycie sobie to, chociaż to już to nie ma znaczenia, to tak czy nie, to najlepiej nie, bo podczas gry najlepiej, żeby tego nie było widać. I klikacie sobie widoczny podczas gry, tak, znaczy widoczny ustaw jako start wyspy, to jak klikacie nie, to będzie po prostu, będziecie się respić w szczelinie, tam na górze. Jak ustawicie sobie tak, to będziecie się respić tutaj. Czyli po prostu jak chcecie wejść na wyspę i będzie tutaj nie, to będziecie się respić tam na górze, a jak się rozpoczyna gra, to tutaj będziecie się respić. No najlepiej mieć tak, czyli po prostu w dwóch miejscach się respicie. Widoczny podczas gry na przykład sobie ustawiamy nie, drużyna dowolna, widoczny podczas gry nie, no i tutaj słuchajcie, o, po stworzeniu gracza na przykład transmisuj na kanał drugi, na kanał piąty, na kanał szósty, no tutaj naprawdę fajne można na trybie porobić. No więc tak to działa. Tutaj mamy również teleporter, ale sam nie wiem, jak to działa w sumie. Mamy też build buildera, pokażę wam, jak to działa, pokażę wam, nie, bariery wam na razie nie będę pokazywał. Złoto oczywiście, radio, pancerna ściana, jakieś tutaj pojazdy, manekin taneczny, gdzie można sobie, w sumie to łatwo, słuchajcie, wszystko ogarnąć. O, na przykład portal dobierania graczy, no w sumie to ja nie muszę wam chyba tego pokazywać.
Dobrze. Także jak na przykład jest automat, no to pewnie się zastanawiacie, jak wsadzić do niego bronię. Otóż to. Jeżeli chcecie wstawić do niego bronię, tutaj bierzecie sobie kolejną zakładkę, gdzie są wszystkie prawie bronie z gry. I na przykład ja sobie wybiorę, o, taką strzelbę ładowaną kitka. O, proszę bardzo. Jak chcecie ją włożyć do automatu, nie wiem, czy ona przyjdzie, ale raczej przyjdzie, to wyrzucacie ją po prostu koło automatu i ona sama tam wleci. Ale nie, ta raczej chyba nie wleci. O, cicho. No to może inną broń weźmiemy, to na przykład, no nie wiem, jakąś taką... O, na przykład takie coś. Pyk. No nie wiem, co tutaj jest nie tak. <laughs> No, coś tutaj nie działa, słuchajcie. Zaraz zobaczę. O, to sobie jakieś tam bierzecie. No, jakieś tam rzeczy. Możecie sobie ustawić. Czemu nie mogę tego, słuchajcie, tego postawić? Na przykład taki rewolwer. No, rewolwer już się będzie chyba dało. Nie, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje, ale jak postawicie broń koło tego automatu, to wiedzcie, że to na pewno wleci do tego automatu i będzie w automacie. I możecie sobie potem też ustawić, jak chcecie, żeby to po prostu wyglądało wszystko. Tutaj jest zegar czasu graficzny z tego. A tutaj jest billboard, czyli jak na przykład chcecie, na przykład tutaj jest jakiś panel, nie? Jak na przykład robicie top modela, o! Proszę bardzo, tu jest top model. Jakiś, proszę bardzo, tutaj mamy panel dobierania graczy, którzy przeszli. Pyk. No i chcecie, żeby tutaj był jakiś napis. No i na przykład to jest tura skinów. To bierzecie sobie takiego billboarda. Tutaj stawiacie go. Proszę. Tutaj go, najlepiej tutaj go postawić. Pyk. I bierzecie sobie najlepiej, no tutaj jakiś rozmiar, o, na przykład bardzo duży. Do środka. Pyk. I piszecie sobie no co jest? Dobra, niech będzie tak, skiny. O, i tutaj są skiny. Możecie oczywiście zmienić też na przykład, o, pokaż ramkę, możemy wyłączyć. O, takie coś. I wtedy jest po prostu, tak? I jak wyłączymy tą ramkę, to będzie, o, po prostu, tak? Kolor tła po prostu, jak na przykład jak sobie weźmiecie ramkę i kolor tła na przykład weźcie sobie żółty. A, to nie, przepraszam, to tak nie działa. Wyłączcie ramkę. To wtedy jest kolor. Kolor tekstu na przykład możecie srebrny sobie jakiś dać. A nie widać. Czekajcie, węglowy. O, węglowy bardzo ładny jest. No i teraz kolor pszczółki nam wyszedł. No i tutaj macie skiny, nie? Oczywiście możecie tutaj transmisję. W każdym przedmiocie prawie można dać transmisję. Dobra. Także teraz wam pokażę jakiś... No... O! Wiem, co wam pokażę. Teraz są bronie tutaj, nie? No jednorazowe, to tego już wam chyba nie muszę pokazywać. O! Wiem, co wam pokażę. Jeżeli chcecie stworzyć jakąś skrzynię, to tutaj w urządzeniach macie taką... O, czekajcie. O, takie coś.
Tutaj sobie, nie wiem, no byle gdzie po prostu stawiacie i macie skrzynki i tutaj losowe przedmioty wylatują, ale polecam wam, jak nie chcecie, żeby losowe przedmioty wylatywały i chcecie swoje zaprogramować przedmioty, już wam pokazuję, jak to zrobić. Jeżeli chcecie zrobić jedną skrzynkę, to usuwacie te, kopiujecie i będzie wam milion skrzynek się spiło. Ale na przykład bierzecie sobie broń po prostu i możemy sobie utworzyć albo lamę, albo skrzynkę, po prostu skrzynkę. No i ja na przykład będę chciał tam dać, no nie wiem, no niech będzie auk fioletowy. Nie, nie wyposażamy, tylko klikamy dodaj do skrzyni. I tutaj nam się pojawia, o, auk. No i oczywiście chcemy pewnie do niego amunicję. No i wsadzacie sobie, o nie wyposaż, tutaj dodaj do skrzyni. O, i jest amunicja. I możecie też inną broń dać, jakąś takie magnetyczne. I maksimum przedmioty to jest właśnie, jak to mam powiedzieć, maksimum przedmiotów to jest 15. Tak to się prezentuje, jak stworzę lamę. O, tak lama wygląda. Jak sobie ją przeszukamy, to zaraz wam wszystko pokażę, że wylecą te przedmioty, które daliśmy. O, widzicie, wylatują te przedmioty. A skrzynia, no to po prostu klikacie stwórz skrzynię, jest skrzynia i przeszukujecie i jest to samo co w lamie. Fajna, bardzo fajna mi się wydaje opcja. No i bardzo, bardzo mi się wydaje, że bardzo fajnie, że... Bo w wcześniejszym trybie kreatywnym tego nie było. Co my tutaj też mamy? Możecie... O, to jest też fajne, słuchajcie. Ustawiacie sobie takie coś i jest zastosuj wzmocnienie z efektem graficznym. No to tutaj macie efekt graficzny. Najlepiej sobie dać obrys. Najlepiej sobie dać. No i możecie sobie tutaj, o, jak w to wejdziecie podczas gry, to zamienicie się na żółty. Ja tutaj wam zrobię z tym spawnem. Czekajcie. O, no ja sobie dam ustawę start wyspy, tak, no i nie. Pyk. No i rozpocznij grę. I słuchajcie, zrespimy się tutaj. Tak, zrespiliśmy się tutaj. I nie widać tego właśnie spawneru, bo powiedzieliśmy, że pokazaliśmy, że jest widoczny, że nie jest widoczny podczas gry. Wchodzimy sobie w to. No i jesteśmy żółci. Polecam bardziej wam obrys, ponieważ obrys jest bardziej dla mnie ładniejszy. No, bierzecie oczywiście sobie bronie jakieś tam. I strzelacie sobie. Możecie sobie robić co chcecie. W trybie kreatywnym nie ma jeszcze, z tego co wiem, korony, ale powinna być korona, przez którą są też glitche, czyli że w trybie kreatywnym, chociaż na to są też jakieś bany, czyli że na przykład korona w trybie kreatywnym jak jest, to jest glitch na to, że będziecie mieli ją w grze, ale na to jest bardzo, bardzo większa szansa, że jest ban. No i mogę wam jeszcze pokazać, jak działa radio i to będzie ostatnie. Klikacie sobie radio, dostosuj radio i tutaj macie muzykę, ale nie będę jej wam tu... No dobra, puszczę.
I leci piosenka. Na przykład chcecie, żeby była cała wyspa. Zasięg dźwięku, cała wyspa. I na przykład chcecie electro jazz. Albo nie wiem. O, takie coś. Polecę. Gdzieś tutaj. I to słychać. To ciągle słychać, ponieważ daliśmy, że to jest cała wyspa. To tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobał ten poradnik, to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Jeżeli chcecie, żebym nagrał jakieś inne poradniki, zapytajcie się mnie, co mam zrobić jeszcze z trybem kreatywnym, czy z solo, czy z, nie wiem, z parami, czy coś takiego. To zostawcie łapeczkę w górę, dajcie subika. No i możecie też, nie wiem, no, wspierać jakiegoś twórcę, nie wiem. To w sumie nieważne już jest. No i to dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli ten poradnik Wam się spodobał i jak Wam się, no oczywiście jak Wam pomógł, to napiszcie pomogło. I zapytajcie mnie też o kolejne poradniki, jaki mam też nagrać nowy, jaki też mam nagrać poradnik. No i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!